Matura maj 2018 rok, zadanie 11. Dany jest ciąg AN określony wzorem takim. Dla n większego od 1. Ciąg ten jest arytmetyczny lub geometryczny z różnicą lub ilorazem równym. I teraz tak, jak się do tego zadania zabrać? Ja bym zaczęła od łatwiejszego przypadku, bo tak, kiedy jest ciąg arytmetyczny? Kiedy różnica an plus 1 minus an równa się r, tak? Tutaj dzielimy an plus 1 przez an równa się q. I to r i q są liczbami, po prostu liczbami. Nie zostaje nam jakieś n, jakieś coś, tylko nam się od razu pięknie wychodzi liczba. I uważam, że w tym zadaniu będzie łatwiej sprawdzić to pierwsze. Dlaczego? Ano, zapraszam. Ciąg dalszy nastąpi za sekundkę. AN równa się 5 minus 2n przez 6. I teraz tak. Tutaj to mogę sobie zapisać tak jako 5 szóstych minus 2 szóste razy n. Tak? Więc mój wyraz an plus 1 to się równa 5 szóstych razy, minus 2 szóste razy n mi się zamieniło na n plus 1. Czyli otrzymuję 5 szóstych minus 2 szóste n minus i plus 1 daje mi minus 2 szóste, tak? I teraz co mam zrobić? Ten wyraz an plus 1 odjąć an. No i podstawiam. An plus 1, czyli to. A to czekajcie, jeszcze ładniej to zapiszę. Czyli to jest 3 szóste minus 2 szóste n, tak? 3 szóste, bo 5 minus 2 jest 3, są 3 szóste. Widzicie to? To. To i to. Zredukowałam. I dobra, czyli an plus 1 to jest to całe. Czyli 3 szóste minus 2 szóste n minus, otwieram nawias i przepisuję to. 5 szóstych minus 2 szóste razy n. I co otrzymałam? 3 szóste minus 2 szóste n przepisuję. Tu mi się zmienia znak, czyli jest minus 5 szóstych. Minus minusem daje plus 2 szóste n. Tak? Pytania do tego momentu? Się wydaje, że chyba do tego teraz jest wszystko jasne. I to się równa.
To z tym mi się skróciło i zostało 3 szóste minus 5 szóstych. To się równa 3 minus 5 jest 2 z minusem. Skracam przez 2. 1, 3 minus 1 trzecia. I teraz tak, co mi wyszło? Wyszło mi to, bo tak, wynikiem naszym jest liczba bez żadnego n, więc jest super fajnie, bo wyszło nam, że jest ciąg arytmetyczny. Od razu wyszła nam jego różnica minus 1 trzecia, czyli odpowiedź A. Co tutaj mogłoby być trudne? Wykombinować właśnie to, czy to jest arytmetyczny, czy geometryczny. Możecie również korzystać z wszystkich możliwych własności ciągu arytmetycznego i ciągu geometrycznego, ale to będzie strasznie dużo liczenia i długo. Albo możecie też wyliczyć trzy pierwsze wyrazy tego ciągu. Trzy pierwsze, czyli A1, A2, A3 i zobaczyć, jak one się między sobą zachowują, czy mają właśnie stałą różnicę. Możecie się bawić jak chcecie. Ja Wam pokazałam najprostszą metodę. No i chyba... A jeszcze Wam zaznaczę tak. AN plus 1 to to i to. Czyli tutaj to trafiło, tak? I AN to było to pomarańczowe, czyli to i to jest ten nawias. Więc na tyle. Jak macie pytania, piszcie.